Witamy w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dzisiaj naszym gościem jest pan Paweł Kukiz Szczuciński, lider Kukiz piętnaście do Europarlamentu z okręgu świętokrzyskiego i małopolskiego również. Witamy.
Bardzo mi miło, witam serdecznie, witam Państwa, witam Pana.
A rozmowę tradycyjnie poprowadzi redaktor Michał Gniadek.
Oraz Seweryn Partyński.
Panie Pawle, z jakimi hasłami Kukiz piętnaście rusza na podbój Europy?
No, Kukiz piętnaście unika głoszenia haseł, jest przede wszystkim za konkretnymi rozwiązaniami, dlatego już kilkanaście miesięcy temu rozpoczęliśmy w Parlamencie Europejskim konsultacje z przedstawicielami różnych europejskich podmiotów. Rozmawialiśmy z Fideszem, rozmawialiśmy z głównymi siłami politycznymi z Włoch, Finlandii, Chorwacji i z innych krajów i w toku tych uzgodnień udało nam się doprowadzić do powstania sojuszu. Na czele stoimy razem z Ruchem Pięciu Gwiazd. Przypominam, że Ruch Pięciu Gwiazd jest ruchem, który rządzi we Włoszech. Wicepremier Di Maio jest, jest szefem tego, tego ruchu.
Czyli poważne ugrupowania.
Bardzo poważne ugrupowanie, które przed laty, przed kilkoma laty wygrało wybory, wy, wy, wygrało wybory we Włoszech i współrządzą od, można powiedzieć, początku ubiegłego roku Włochami. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ten projekt europejski, zakłada on walkę z korupcją, ograniczenie wszechwładzy instytucji unijnych, wzmocnienie Parlamentu Europejskiego, ponieważ nie wiem, czy panowie i państwo wiecie, ale Parlament Europejski w przeciwieństwie do polskiego parlamentu nie ma tak zwanej inicjatywy ustawodawczej, to znaczy jedynie może głosować to, co zostanie przedłożone przez Komisję, przez Komisję Europejską. A z naszej polskiej perspektywy to, co bardzo istotne, to ograniczenie tej wszechwładzy Francji i Niemiec. Stąd łączymy się z ważnymi europejskimi podmiotami. Nie chcemy być statystami.
No właśnie, nie chcecie być, chcecie rozgrywać, a nie być rozgrywanymi.
Często pojawia się też hasło w, w kontekście właśnie startu Kukiz piętnaście Europa Ojczyzny, czyli chodzi o wyrównywanie szans w Europie?
Tak jest. Cały czas, mimo że jesteśmy piętnaście lat w Unii Europejskiej, jesteśmy, można powiedzieć, troszeczkę obywatelami drugiej kategorii. Polscy obywatele mieszkający w krajach unijnych, chociażby w Wielkiej Brytanii, która jeszcze póki co jest w Unii Europejskiej, otrzymują kredyty na lepszych zasadach niż polscy obywatele w Polsce. Produkty, które idą na nasz rynek, są gorszej jakości. Polscy rolnicy nie mają równych szans, ponieważ w innych krajach Funkcjonują, obowiązują wyższe dopłaty do rolnictwa, dlatego z całą pewnością chcemy e, wspólnie z naszymi sojusznikami, przyszłymi potencjalnymi sojusznikami doprowadzić do wyrównania szans Polaków z tymi krajami starej Unii Europejskiej.
Mhm. Kampania w zasadzie rusza, no już ruszyła, ale oczywiście cały czas to się napędza. Jakie są Pana pomysły na tą kampanię? Czy kampania bezpośrednia, czy kampania billboardowa, czy patrząc na Pana nazwisko, kampania nie będzie potrzebna?
Ruch jest, jest partią, nie otrzymał pieniędzy, nie otrzymuje pieniędzy, nie bierze pieniędzy od obywateli w formie dotacji, tak jak i subwencji, tak jak inne partie polityczne. W związku z tym na pewno nie będziemy robili dużych kampanii billboardowych, bo po prostu na to nie mamy środków. Stawiamy na kontakt z wyborcami, stawiamy na uczestnictwo w debatach. W najbliższą niedzielę przyjeżdżają do nas nasi włoscy, chorwaccy, fińscy, greccy partnerzy. Organizujemy konwencję ruchów antysystemowych, tych europejskich ruchów antysystemowych. Tak więc w ten sposób wyobrażamy sobie, wyobrażamy sobie kampanię. Co do nazwiska, to nazwisko stało się nieco bardziej rozpoznawalne, mówię nazwisko Kukiz Szczuciński, po tym, jak kandydowałem na Rzecznika Praw Dziecka, uzyskując dosyć duże poparcie, bo zagłosowały na mnie wszystkie opozycyjne kluby i, i koła, i większość kół. Natomiast, natomiast kontakt z wyborcą w każdej formie jak najbardziej bardzo istotny.
A Paweł Kukiz przyjedzie, przyjedzie do naszego regionu wspierać Pawła Kukiza?
Z całą pewnością Paweł Kukiz będzie jeździł po, po wszystkich okręgach. Jestem przekonany, że zawita również, ale nie jestem jedyną osobą, która startuje z listy Kukiz piętnaście. Mamy posła Norberta Kaczmarczyka, świetnego fachowca od rolnictwa, mamy posłankę, posłankę Zielińską, mamy wiele interesujących osób. Piotr Kubiczek, znakomity nasz działacz z Krakowa. Cała lista jest godna uwagi. Występujemy też w sojuszu z Prawicą Rzeczpospolitej. Dziewiąte miejsce na liście zajmuje Bawer Akondo. W Krakowie barwna i popularna postać. Także, także będziemy zachęcać na głosowanie na całą listę, nie, nie, nie tylko na jej lidera, choć oczywiście liczę na, na głosy, to oczywiste.
Ale to troszeczkę będzie strata dla naszego regionu, jeżeli na przykład Kukiz piętnaście zrobiłby dwa mandaty i tym drugim mandatem zostałby mandatem zaufania, zostałby obdarzony poseł Norbert Kaczmarczyk, który bardzo mocno zabiega o sprawy naszego regionu, interweniuje w wielu kwestiach dotyczących właśnie tutaj problematyki, z jaką się borykają mieszkańcy. To będzie troszeczkę też z jednej strony jakby może chyba osłabienie Kukiz piętnaście w naszym okręgu, ale i także no, problem dla mieszkańców, bo pan Kaczmarczyk Pomaga w wielu sprawach.
Ale z korzyścią dla polskiego rolnictwa w Europarlamencie byłby taki chyba silny głos, no co by nie powiedzieć, posła rolnika, tak?
Z całą pewnością rolnictwo jest bardzo ważnym tematem w Unii Europejskiej. Ja jestem lekarzem, więc będę się zajmował bardziej tematyką związaną ze służbą zdrowia i w jakiś sposób będę chciał poprawiać funkcjonowanie polskiej służby zdrowia w tej pozycji unijnej.
Właśnie, jakie postulaty na tym polu? I czy coś można w ogóle w Parlamencie Europejskim jakby wylobbować dla polskiej służby zdrowia?
Będąc, powiedzmy, elementem, wa- ważnym elementem frakcji, tak jak mówiłem, żeby powstała frakcja w Europarlamencie, obecnie tych frakcji jest osiem, żeby powstała frakcja, muszą być przedstawiciele siedmiu państw i minimum dwudziestu pięciu eurodeputowanych. Tak, takie frakcje konstruują koalicje, są bardzo istotne jakby w funkcjonowaniu Parlamentu Europejskiego. Jak najbardziej można uzyskiwać różne korzyści dla kraju. Z mojej perspektywy, odnosząc się szczegółowo do, do pytania pana redaktora, przede wszystkim będę stawiał na to, aby do Polski płynęły szeroko strumienie pien- unijnych pieniędzy na profilaktykę skierowaną wobec dzieci. Ponieważ to, co jest piętą achillesową polskiego systemu, to brak tej profilaktyki, brak zainteresowania niestety praktycznie wszystkich ekip rządzących rozwojem pediatrii, rozwojem neonatologii, a to zajmowanie się dziećmi to nie, nie jest koszt, tylko to jest inwestycja. W ten sposób inwestujemy. Jeżeli zaniedbamy stan zdrowia dziecka, im wcześniej to się dzieje, tym spustoszenia są, są większe. To takie dziecko zamiast być podatnikiem, zamiast zakładać rodzinę, zamiast być siłą tego, tego narodu, no niestety, ale um, cierpi, cierpi cała rodzina. Często ta rodzina się rozpada. To jest bardzo istotne, aby takim zjawiskom w sensie długofalowym zapobiegać.
A to jest problem generalnie w Europie, czy po prostu Polska odstaje od innych krajów, jeśli chodzi o te działania?
Polska odstaje, jeśli chodzi o procent P K B przekazywany na służbę zdrowia. Taki minimum Światowej Organizacji Zdrowia to jest sześć procent P K B. W Polsce to jest około cztery i pół procent. Natomiast są kraje, w których to jest dziesięć czy nawet dwanaście procent, Niemcy, Holandia. To jest tak, że my musimy inwestować w naszych obywateli, zwłaszcza, tak jak mówię, w tych, w tych, w tych najmłodszych, ponieważ od tego zależy nasza pozycja w przyszłości, tak? W związku z tym przynajmniej takie, taki procent powinien być przeznaczony. Aczkolwiek oczywiście wymaga to też reformy samej organizacji, dlatego mówię o profilaktyce, mówię o tym elemencie, gdzie te przeznaczane środki w najlepszy sposób będą się zwracały, bo zrobienie dziecku U S G jamy brzusznej to jest proste, nieinwazyjne i, i tanie badanie, natomiast leczenie nowotworów chociażby, które się rozwijają przy przeoczeniu we wczesnym stadium rozwoju choroby, to są ogromne pieniądze i ogromne koszty dla społeczeństwa.
Dlaczego wszedł pan w politykę? Pomagał pan dzieciom w różnych zakątkach świata, nawet w obszarach ogarniętych wojną, a teraz garnitur, krawat, kandydowanie do Parlamentu Europejskiego. Takie, to, to są takie, wydaje mi się, takie dwie skrajności.
Nie. Dziękuję za, za, za zwrócenie na to uwagi. Właśnie kandydowanie do Parlamentu Europejskiego jest naturalnym, można powiedzieć, przedłużeniem tego międzynarodowego funkcjonowania. Ja rzeczywiście od wielu lat zajmuję się udzielaniem pomocy humanitarnej w różnych regionach wojen i, i katastrof. Rozumiem tą problematykę międzynarodową, współpracuję z różnymi podmiotami, chociażby jak ze Światową Organizacją Zdrowia, czy różnego rodzaju międzynarodowymi organizacjami humanitarnymi i wiem, jak dużo trzeba zmienić w polityce europejskiej, jak dużo trzeba, jak wiele, jak bardzo trzeba pomagać na tym polu. To jest ważne z wielu względów i stąd moje kandydowanie jest naturalnym, bym powiedział, naturalną konsekwencją tej mojej aktywności międzynarodowej w polityce europejskiej. Dużo kwestii toczy się w kuluarach, tak? Tu znajomość pewnych kultur, również języków pomaga. Stąd, stąd jakby zaproponowano mi start po konsultacjach z rodziną, z przyjaciółmi, ze współpracownikami. Zdecydowałem się na to. Na pewno będę chciał, gdyby udało się uzyskać mandat do Europarlamentu, kontynuować swoją pracę lekarską, tak w kraju, jak i za granicą. Oczywiście w nieco mniejszym stopniu, ale jestem w stanie systemowo dużo więcej osiągać i uzyskiwać na tym polu, niż będąc, jakby nie patrzeć, anonimowym polskim lekarzem.
No właśnie, jeżdżąc pan po świecie, również znając języki, jawi się pan jako kompetentny kandydat do Parlamentu Europejskiego, a w kontekście niektórych kandydatów z innych list
Miło mi to słyszeć.
Może mieć wątpliwości.
można, można mieć, można mieć wątpliwości, także to jest, to chyba powinno też pomóc już po, po tym, jak zostanie pan, czego życzymy oczywiście, europosłem, tak?
W całym ruchu postawiliśmy na osoby posiadające stosowne kompetencje. Jedynką ze Śląska jest mecenas Grzegorz Długi, który był konsulem w Stanach Zjednoczonych, który studiował w Australii, który jest wybitnym adwokatem. Jedynką na Dolnym Śląsku jest Agnieszka Ścigaj, która pracowała, współpracowała z Bankiem Światowym. Jedynką w Okręgu Warszawskim jest Stanisław Tyszka, który robił doktorat we Florencji. Również swobodnie, że tak powiem, posługuje się kilkoma językami. Tak więc stawiamy na osoby kompetentne, które będą w skuteczny sposób w stanie reprezentować nasze, nasze narodowe interesy.
Sondaże pokazują właśnie, że jeżeli chodzi o mandat dla ruchu Kukiz piętnaście w naszym okręgu, jest na to bardzo realna szansa. To motywuje pana do dalszej pracy, jeszcze większej intensywności, czy, czy jednak, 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 jednak uważa...
Jak najbardziej, jak najbardziej tutaj nie można osiadać na, na laurach.
Mhm.
Liczymy na każdy głos. Bardzo prosimy naszych zwolenników, naszych wyborców, żeby dwudziestego szóstego maja poszli do urn i, i oddali na nas, na nas swój głos, aby uniknąć losu ugrupowań chociażby z dwa tysiące piętnastego roku, gdzie zabrakło ułamka procenta. Tak więc wszyscy i kandydaci, i, i, i działacze będziemy bardzo intensywnie pracować na rzecz osiągnięcia sukcesu w tych wyborach, ale ten sukces oczywiście będzie zależał od frekwencji, od udziału naszych, naszych wyborców. Bardzo gorąco o to, o to prosimy, aby, aby szli do urn, aby nie marnowali swojego głosu na oddawanie głosu na ugrupowania być może wydające się im pokrewnymi, ale nie mające szansy przekroczenia progu wyborczego, bądź głoszące sprzeczne wewnętrznie hasła.
Ale niższa frekwencja lub wyższa frekwencja, co jest lepsze z perspektywy ruchu Kukiz piętnaście?
Trudno powiedzieć. Na pewno z perspektywy ruchu Kukiz piętnaście jest duża frekwencja zwolenników ruchu Kukiz piętnaście w wyborach do, do Parlamentu Europejskiego.
Ale jako Ruch Obywatelski z dużej frekwencji w ogóle też, też byście się pewnie cieszyli.
Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy zadowoleni zawsze. Im silniejszy mandat, tym, tym, tym to jest istotne.
Mhm.
To w sytuacji, w której jest bardzo niska frekwencja, może dochodzić do różnych nietypowych zjawisk, nieodzwierciedlających, że tak powiem, rzeczywistych preferencji Polaków. Także im więcej ludzi idzie do wyboru, tym, tym jest to lepsze dla demokracji, dla nas wszystkich.
I jeszcze na koniec, może troszkę egoistycznie, ale jako tarnowianin muszę o to zapytać, czy w Parlamencie Europejskim byłaby jakaś przestrzeń do działania, żeby takie miasta jak Tarnów, które no, są w odwrocie, młodzi wyjeżdżają i tak dalej, czy można jakoś pomóc temu miastu?
Z całą pewnością problemem Polski jest centralizacja. Ludzie wyjeżdżają z mniejszych ośrodków do ośrodków bardzo dużych, tak? W szczególności oczywiście, w szczególności do Warszawy. To jest zjawisko szkodliwe, ponieważ tracą swoje związki, swoje relacje z przyjaciółmi, z rodziną. To nie jest dobre rozwiązanie, to niczemu nie służy, dlatego prowadzenie różnego rodzaju działań na rzecz wyrównywania tych szans jest bardzo istotne. Ja mogę powiedzieć o dwóch elementach. Co prawda te decyzje wydaje się, że zostały już podjęte, ale po Brexicie, jeżeli oczywiście dojdzie do niego, Europejska Agencja Leków zostanie przeniesiona z Londynu do, do Amsterdamu. Gdyby się udało jednak to zmienić i przenieść taką agencję do jednego z polskich miast, to chociażby takiego miasta jak Tarnów, które jest przecież świetnie położone komunikacyjnie, e, mogłoby to być dużą, dużą wartością.
<clears throat> Z całą pewnością powinniśmy też starać się o to, aby środki były tak dystrybuowane, środki unijne, aby wyrównywać te szanse. Wydaje się, że gdyby tworzyć coś w rodzaju centrum outsourcingu na przykład na terenie Tarnowa, gdzie jest wielu znakomitych młodych ludzi, gdzie jest bardzo dobra komunikacja z dużymi ośrodkami, chociażby z Krakowem, tak, stolicą Małopolski, to lobowanie na rzecz takich rozwiązań oraz oczywiście rozwiązania, o których mówiłem, ogólne rozwiązania, chociażby na rzecz służby zdrowia, to są, to są działania, które takiemu miastu jak Tarnów by, by pomogły. Ja pragnę zwrócić uwagę na to, że zlokalizowanie nawet jednego ciekawego projektu na terenie miasta europejskiego może całkowicie zmienić obraz tego miasta i kraju. Takim przykładem jest Bilbao. Wiele lat temu w Bilbao, w mieście średniej wielkości hiszpańskim, które słynęło tylko i wyłącznie z klubu Athletic Bilbao i tak nie było, nie było znane, powstało Centrum Guggenheima, Centrum Sztuki, bardzo nowoczesne, e, które spowodowało, że miasto zaczęło być znane na, cały, na całym świecie, e, przyciągnęło kapitał i z tego, z tego typu miasta jak Bilbao powinniśmy czerpać na wybudowanie jednej e, fajnej rzeczy w danym miejscu, miejscu. Tylko to oczywiście musi być ciekawe. Potrafi naprawdę zmienić obraz nawet nie tylko miasta, ale i kraju, ponieważ Hiszpania od tego momentu zaczęła się kojarzyć również ze sztuką współczesną. Także
Czyli mógłby to być dla nas taki impuls roz-, rozwojowy.
jak najbardziej.
No i tym akcentem optymistycznym dla Tarnowa kończymy dzisiejszą rozmowę.
Jak najbardziej.
Gościem programu Cafe Tarnów Paweł Kukiz Szczuciński, lider Kukiz piętnaście z okręgu Świętokrzysko-Małopolskiego do Parlamentu Europejskiego.
Bardzo dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A rozmowę prowadzili Michał Gniadek.
Michał i Seweryn Partyński.
Dziękujemy.